Rynek kryptowalut jest oparty o czteroletnie cykle, a 2025 rok to ostatni rok tego czteroletniego cyklu. 2017 oraz 2021 to odpowiedniki aktualnego 2025 roku. To właśnie wtedy kryptowaluty rosły najmocniej, szczególnie altcoiny, i rynek tworzył wielu nowych milionerów, zanim rozpoczęła się bessa. Jednak obecny cykl różni się pod wieloma względami od poprzednich. Kapitał jest zdecydowanie bardziej rozwodniony przez fakt, że tworzą się setki tysięcy nowych altcoinów czy projektów. Przez co w swoich inwestycjach trzeba być dużo bardziej wybiórczym, rozważnym i ostrożnym. Jakby tego było mało, to w dodatku hype skacze z narracji na narrację i trzeba na bieżąco aktywnie śledzić, co akurat grzeje, a czego trzeba się pozbyć. Więc mimo tego, że prawdopodobnie czeka nas fajny okres wzrostów, to bez odpowiedniego prowadzenia i strategii będzie ciężko zarobić. Dlatego napisałem bezpłatny e-book, w którym dowiesz się, jak ja rozgrywam ten rok na rynku krypto, w co inwestuję, jak można się dorobić pierwszego mieszkania za gotówkę i tak dalej, bezpłatnie, bez żadnych haczyków. Napisz w komentarzu słowo e-book. Jest to prezent dla mojej społeczności noworoczny.